Witam Trygon Ziemi. Byk, Panna, Koziorożec. Zobaczmy, co tutaj dla Was portal 1111 ma do przekazania. Co tu do Was spływa z góry? Zobaczmy. No, chcą wyjść dwie? Dobrze. <laughs> Dla byczka idą dwie. Święta Brygida i Archaniel Azrael. Święta Brygida przynosi Wam pasję, ogień, wzrost, pewność siebie, inspirację, a Archanioł Azrael przynosi odrodzenie, tak? Przynosi transformację, przynosi zmiany w życiu. No więc bardzo fajnie, bo jeżeli macie pasję i chęć do działania i akceptujecie te zmiany, no to już nic więcej cudowniejszego nie może się zdarzyć. Przechodzisz jak gdyby z jednego rozdziału swojego życia do następnego. Więc pozwól starym rzeczom odejść, umrzeć, nie przenosić tego do nowego rozdziału, tak? Wejdź odważnie w nowe. Jedne drzwi się zamykają, inne się dla ciebie otwierają. I to dotyczy wszelkich aspektów waszego życia, czy związków, czy prosperity, czy zawodowych. Zastanówcie się, do czego to najbardziej wam pasuje. Wchodzicie teraz właśnie w energii 1111 tego portalu z ogromnym ogniem, pasją, radością, tak? Wiarą w siebie. Przede wszystkim czujecie się docenione, czujecie się dopieszczone, czujecie się piękne, czujecie się seksualnie atrakcyjne. Podążaj za swoją pasją z ogniem w sercu, tak? Zasiewaj nowe nasiona, które chcesz, żeby urosły w przyszłości. Jest ku temu naprawdę świetny czas i do tego Cię namawiają właśnie te energie wyższe. Dobra, a co tu mamy w przekazie ciasteczek chińskich? Co tutaj chce być dla Was jeszcze? Coś tu chyba chciało wyjść, to zobaczmy. No zobaczcie, no i seksualność, ewidentnie. Ekscytujący związek może przejść teraz do nowej fazy pasji, rozognienia, przyciągania seksualnego. Tu jest też możliwość właśnie małżeństwa, możliwość założenia rodziny, możliwość zajścia w ciążę, gotowość na to, tak?
No i jeżeli oczywiście to będzie, <laughs> jeżeli nie chcecie tej ciąży, to po prostu uważajcie, żeby coś takiego się nie wydarzyło, ale miejcie z tyłu głowy, że dziecko przynosi naprawdę ogromną radość i jeżeli pojawiło się w waszym życiu, to nie pojawiło się przypadkowo. Ono wybrało sobie właśnie ciebie jako rodzica, tak? Miej tego świadomość. No pięknie, pięknie. Tu widzę portal 11 11 rozpala dla byka niesamowicie ognisty czas. Dobra. Co tutaj mamy jeszcze? No zobaczcie, i mamy to samo, co przekazuje Archaniel Azrael, transformację. Tu mamy śmierć i przebudzenie i tu mamy śmierć. Czyli to, co stare, musi odejść po to, żeby narodziło się nowe. Co tutaj jeszcze może Wam przynieść ten czas? Mądre decyzje. I też jak gdyby ta decyzja musi już nastąpić teraz, tak? Wy sobie zdajecie z tego sprawę, że ta zmiana, ta transformacja musi wskoczyć właśnie w tej chwili. Już najwyższy czas podjąć decyzje, które już tam, że tak powiem, dojrzewały w waszym wnętrzu. Pora planować nowe i pora iść w nowe, ale w sposób niestandardowy, nie taki, jak żeście robili do tej pory. Tutaj w siedmiu mieczach mamy komunikuj się w sposób inny niż do tej pory. Bądź dyskretny, bądź sprytny, bądź dyplomatyczny. Miej z tyłu głowy swoje własne intencje i swoje własne plany, co chcesz osiągnąć, tak, tutaj. Nie pozbywaj się z głowy tego, do czego chcesz naprawdę doprowadzić, tak? Tylko przez pryzmat właśnie sprytu, dyskrecji, dyplomacji, komunikacji takiej właśnie, gdzie coś powiesz, odskoczysz, poczekasz, jaka jest na to reakcja i podrążysz dalej. To jest właśnie siedem mieczy, tak? Jeżeli chodzi o komunikację. Nie mów też o wszystkim o swoich planach. Nie mów wszystkim o tym, co zamierzasz. Trzymaj to dla siebie. O, bardzo ważny czas, kochane byczki. Bardzo ważny czas. Dziękuję Wam bardzo. <clears throat> I zobaczmy, co mamy dla następnego znaku ziemskiego, czyli dla panny. Jaki tu przekaz dla panny leci? Panna i portal 11 11. Panna. Już była ta karta. Droga praktyki duchowej. Kochane panny, jest prośba, abyście włączyły swój humanitaryzm, swoje człowieczeństwo, żebyście zajęły się swoją duchowością, swoją praktyką duchową, żebyście podnosiły na wyższy poziom swoje wibracje, tak? I swoją świadomość też. No, czegokolwiek by to nie dotyczyło. Kluczem do sukcesu jest wasza duchowość, rozwój wasz duchowy. Jeżeli się martwisz jakimiś sprawami, które krążą wokół relacji lub biznesu, to możesz mieć pewność, że teraz będzie wszystko szło ku lepszemu. Takie jest zapewnienie góry dla ciebie. <laughs> Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Jest czas, o proszę. I jest słońce. I jest właśnie ten rozwój duchowy. Jest kapłanka. Bardzo silne, mocne energie. Zapominamy, zamykamy przeszłość po to, żeby zamknąć trudny okres komunikacji, który był prawdopodobnie między tobą i drugą osobą, tak? Pora na wzrost, pora na mądrość duchową, pora na twoją mądrość kobiecą też. Pora zamknąć przeszłość, zamknąć te porażki, te bitwy, te kłótnie. O to cię prosi góra przede wszystkim, tak? I zwracaj uwagę, no tu mamy człowieczeństwo, a tu mamy, zwracaj uwagę na zasady moralne, na etykę, tak? To jest bardzo ważne tutaj w tej chwili. Pamiętaj, co podpisywałeś, komu przysięgałeś, co obiecałeś, tak? No, droga panno, przekaz dosyć mocny, fajny. Klucz jest w tobie, w twoim rozwoju duchowym, w twoim podnoszeniu twojej wibracji, twojej energetyki.
Masz piękny tutaj czas do tego, góra ci mówi, naprawdę słońce zaczyna już wychodzić na horyzoncie. Po tej burzy przychodzi słońce. Ważne jest, żebyś nie zapominał o tym, kim jesteś, o człowieczeństwie, o moralności, o etyce, o właśnie duchowych potrzebach, tak? Takich, które wychodzą do drugiego człowieka również. No 11, 11 w ogóle ma w przekazie <laughs> pomoc innym, tak? I wspieranie innych. Dobrze. I koziorożec. Zobaczmy, co tutaj mamy dla koziorożca. Portal 11 11. Co chcę Wam przekazać, drogie koziorożce? Drogie koziorożce. Jezus. Współczucie, przebaczenie, nauki duchowego przywódcy, kogoś, kto jest dla Was bardzo ważny i istotny. <clears throat> Proś Jezusa też o pomoc, pytaj Go, dostaniesz odpowiedzi na pewno. Jest to piękna energia, czysta, biała energia, mistrzowska wręcz. No i nie dziwię się, że ona się pojawiła tutaj w tym portalu 11 11, bo przecież jedenastka to jest duchowe przebudzenie, to jest oświecenie, to jest wysoka wibracja, tak? To jest intuicja, wrażliwość, mistycyzm. Więc nie ma się co dziwić, że tutaj się przejawił ten Jezus właśnie dla Was. <clears throat> A cóż on jeszcze chciałby Wam powiedzieć? Że miłość, że wszystko prowadzi do miłości, tak? Słuchaj miłości, pokazuj współczucie, okazuj współczucie i dobre intencje we wszystkim, w czym robisz. Wszystko, czego cię dotyczy, ma być właśnie pełne czystych intencji, pełne współczucia, zrozumienia i przebaczenia. Dobra, jeśli masz komuś coś do wybaczenia, to wybacz. Jeżeli masz sobie do wybaczenia, to również to zrób. Tu jest też ważna miłość własna, kochani. Wyzwania. Daj sobie czas, aby odejść od problemów i konfliktów.
Bo mogą one, możesz delikatnie w tej chwili wyjść jak gdyby z tych sytuacji, które mogą przyjąć jeszcze, że tak powiem, gorszy obrót, tak? Więc daj sobie czas, żeby przyjrzeć się tym problemom i tym konfliktom i delikatnie po prostu z tego się wycofać. I nie nadawaj im znaczenia większego, niż one rzeczywiście mają. Przede wszystkim nie dramatyzuj, tak? Dobra. <clears throat> 8 buław. As monet. No dobra, kochani. Musicie uspokoić głowę. Musicie uspokoić głowę. Wiadomości, które do Was przychodzą, może nie będą zbyt radosne i będą powodowały, że nie będziecie spać w nocy. Macie się tym po prostu nie przejmować. Uspokójcie się. Otwórzcie swoje serce na to, co przynosi Wam góra. Otwórzcie się na współczucie, otwórzcie się też na wybaczenie sobie lub innym. Macie w zanadrzu naprawdę ogromną szansę, asa monet, na rozpoczęcie czegoś od nowa. Absolutnie. To jest nasiono, które można posiać od nowa i które dobrze zainwestowane przyniesie naprawdę fajne, że tak powiem, płody, tak? Czy to w związkach, czy w ogóle w materialnym waszym życiu. <clears throat> Tak, i to Wam pozwoli pójść do przodu, kochani. Absolutnie pójść do przodu. Macie kartę bramy. Wychodzicie z trudnego okresu, tylko mówię, skupcie się na swoich emocjach, skupcie się na otwartym sercu, na wdzięczności, na przebaczeniu, na miłości, na tym, co buduje. To Jezus mówi, wszystko, do czego dążysz, prowadzi przez miłość, tak? Nie zapominaj o tym. Do ciebie ta energia Jezusa spłynie właśnie w portalu 11.11 i przyniesie ci naprawdę poprawę i ukojenie w sytuacji, jeżeli jesteś w jakiejś trudnej sytuacji. Dobra, bardzo Wam dziękuję. Trygon Ziemi. Żegnam Was. Pa, pa.